Witajcie moi drodzy w trzecim już odcinku Seven Days to Die. Poprzedni odcinek był, wyszedł jako okropna klapa, bo tak naprawdę no nic, nic tam się nie zadziało oprócz tego, że zginąłem. Ogólnie się, ogólnie obawiam się, że wybrałem tą randomową mapę, w sensie tą jedną z kilku, może nie randomowa, tylko jedna z kilku. I ona z ogromnym niewypałem. Jak patrzę póki co na tą mapę, to nie wygląda zbyt radośnie i fajnie, jeżeli chodzi o miasta czy inne miejsca. Co tutaj żadnego wejścia nie było? Było. O, tędy. Pocznij chwilę. I cyk. Jestem. O. No i prawie mi się udało zniszczyć tą skrzynkę. Nie mam sledgehammera. Mam, ale popsuty. No to za dużo mi to nie da. Trochę determinacji i pozbędę się tej skrzynki. <clears throat> Ojejku. To jest bez sensu. Moja determinacja aktualnie wygasła. Idziemy dalej. O, nikogo nie ma. Trochę jedzenia. Tu trochę też znajdziemy. Um, na górze nic nie ma. Beczki. <clears throat> I tu wyjście już z domku. Czyli kompletnie nic ciekawego. Hmm. Chyba niekoniecznie chcę. Chce mi się być na tym terenie. Chyba po prostu pójdę poszukać czegoś innego. <clears throat> O, i tu woda też jest. No proszę. O, widzę potencjalny exp. <clears throat> Chodź, chodź.
O, pięknie. Tu jeszcze jakieś śmieci. Nic nie ma. Idziemy szukać lepszego jutra. O, pojawia się zieleń i... I słyszę niedźwiedzia i widzę niedźwiedzia. Chodź, chodź, ten exp mi się przyda. O, nade mną lata ptak. Tak. Może nie nade mną, ale... Czyha na mnie. No, mamy jeden skill. Sępie jeden. Pójdziemy w tą stronę. <clears throat> Dalej lata nade mną? Tam jakiś zombiak. Idziemy! A możemy wykorzystać ten jeden punkt. Level siódmy. Nie, nie możemy wykorzystać. Weźmiemy sobie Lucky Lootera. To jest bardzo przydatna umiejętność. Możemy znaleźć bardzo fajne rzeczy. <clears throat> O. Tutaj koleżka jest. No. Jeszcze dwieście metrów, a to gdzieś tutaj. A ten dom odkryty? Tak, w oddali odkryty. Już go odkryłem. Tutaj. No co tak szybko się męczy z tą staminą? No. Ładnie. Skok.
Po drugiej stronie jest ten skarb. Tak. Najprościej chyba tędy przejść. O, kolejny koleżka. Chodź, chodź. Naprawiony. No, trafiłem go. I teraz ta gorsza część. Bo... O, pióra mam. Ta gorsza, bo będzie trzeba znaleźć skarb. Mam nadzieję, że nie będzie gdzieś pod wodą. A gdzieś tutaj. I? Pod wodą. No ekstra. Dobra, potrzebujemy łopaty. No, twórz, twórz. Dolary możemy wyrzucić, nie są mi potrzebne. I klej też nie. Mm, tutaj, no. O. Jeszcze mała przerwa widzę. No. I? O, gdzieś tutaj. No to szukamy. Pięknie, to za pierwszym razem. Jestem po prostu... Uuu. Tego się nauczymy. I? No. No co jest? Dlaczego nie mogę wyjść? O, mogę. Co tu się stało? O, jeden koleżka. Co pani tak biega?
Jeszcze jeden. Uuu. Dopiero teraz e, zrozumiałem, doszło do mnie, że ja chyba zostawiłem jakieś rzeczy w skrzynce. No. No, zjedzmy psie żarcie. osiemdziesiąt siedem. A, jest ok. Tam jest nasz trader. A, chodź, chodź. Pięknie. Wchodzi Lucky Looter. Cyk. Przydałby się jakiś rowerek. No. Sweetaśnie. Gdzie ma wejście? Z której strony? Mm-hmm. Z tamtej chyba drogi, tak. dziewięć metrów. Już jestem blisko.
Something you... Now we're cooking with gas.
Iron Spear. O cię panie. Jest gorszy pomimo... Nie jest lepsze. E, czy antybiotyki? A, wezmę. Masz jeszcze jakieś? So... O, tier pierwszy.
I have a... It's rare to find honor in these dark times.
Weźmy. O, na drugim poziomie. Mm. No, gdzieś słyszałem. <clears throat> No ta mapa jest straszna. Po prostu straszna. No ale z biegiem czasu może odkryjemy lepsze tereny. Nie ma co narzekać. O, tu już, tu jest koleżka. No. sto pięćdziesiąt. Już przygotuję łopatę. sto dwadzieścia. Czyli gdzieś na pogórku to będzie. Jejku, z tą staminą to coś strasznego po prostu. pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia i zombiak. Wow. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, piętnaście. Hmm, tutaj. To tu nie pokopię zbytnio. A nie, pokopię. Myślałem, że to skały. Hmm. Poproszę, do czego to służy? Służy? A, zawsze sprzedam. Nie. No. Hmm. Aż czterech, a ja takie problemy, no. Będę się kierował w stronę Kupca. Handlarza, nie kupca, przepraszam. No dawaj, no. Pięknie. Napiszę czegoś. O, crawler. Takie są najlepsze, bo zbyt szybko nie przeatakujecie, a możesz zdobyć expa. Hmm. dziewięćdziesiąt. Co my tu mamy? Zjedzmy sobie coś. O. Idealnie. Puszki wyrzuć. Jakoś super mocno nie potrzebuję puszek. <clears throat> Oh. No. Pan kier- panie kierowniku. No. Panie kierowniku, wyższa stawka. Chcę wyższą stawkę. Kierownik ma urwanie głowy. Nie może mi odpowiedzieć. Ojejku, co z tą staminą? Czy jest jakiś skill do tej staminy? Gdzie tu jest yy... parkour? Hmm, hmm, hmm.
Hi.
Hi.
Well earned, traveler. Well earned.
Um, no, witaminy wezmę. Cokolwiek. trzysta metrów.
Can you help me with... It's rare to find honor in these dark times.
No, dobre te misje. Blisko. Um, po ile? Po pięć. Nie, to mi się nie opłaca. Sprzedaj. Mm, hmm, hmm, hmm. Też za dużo nie zarobię. To się przyda. O, kubeczek za cztery dychy. Chciałem go zostawić, no. Lucky Glasses. Stać mnie na nie? Hmm. Loot bonus.
A kupię.
It's been a real pleasure.
Nałóż.
You watch yourself out there.
Ekstra. A, jeszcze miałem witaminy ci sprzedać. Bo ich nie potrzebuję. Co jeszcze nie... Jest bezcenne. To może wszystko sprzedam. O, już miałem dobre okulary. Hmm. A sprzedam. Witaminy też. Hmm. Póki co tego nie potrzebuję. Kleju nie potrzebuję. Bandaż. No bandaż się przyda.
Thanks for shopping here. Come again.
Już jest godzina dziewiętnasta. O, chodź, chodź. Pięknie. Dwa punkty mamy. Hmm. To na piątym. O, to akurat jeden, drugi. <clears throat> Idealnie. Um, o, tu jeszcze mamy koleżankę. O, w sumie ten skarb jest blisko naszego domu, więc będziemy mogli wrócić sobie do niego spokojnie. <clears throat> Jak daleko to? Ojej, kawał drogi. No ale trzeba do domu wrócić, mimo wszystko. Na horyzoncie nic prócz gór, po prostu. Los Masacros. Dobra, wyrzućmy coś. Nie, nie będę wyrzucał. Może dobiegnę do dwudziestej drugiej. Już nie będę zbierał rzeczy. Odpocznij sobie. <clears throat> Jest ci zimno? Zaraz ci będzie ciepło. Zaraz wchodzimy w tą piękną krainę, gdzie jest wiecznie gorąco. O, już jest ci cieplutko. No chodź, chodź.
Tak, nie lubię tej krainy, od razu jest tak smutno. Po prostu jak się przekształca na ten taki czerwony, czerwoną barwę. Ta pogoda, ten klimat wokół. Tak to mogę nazwać, nie wiem, czy to klimatem mogę nazwać. <clears throat> No to napij się jak ci. O! I witamy w domku. Witamy w domku. Co tu mamy? No, tyle rzeczy bym zostawił. Aż szkoda. Tak, to zostawię, to zostawię. O, tu nasiona. Co warto jeszcze zostawić? W sumie to wszystko. Nie, żarcie mogę tutaj zostawić. Cyk. Cyk. Chociaż nie no, zostawmy. <clears throat> To jest niepotrzebne. Bandaże. Sobie skrawcę, jak będzie trzeba. Monety tutaj. To w sumie mogę zabrać, bo to mi się przyda. No. I dwudziesta pierwsza. Szybki jeszcze przegląd domku. A, locked. O kurczę, no tak. Zapomniałem, jeszcze tutaj nie otworzyłem. Nie mam czym otworzyć. Hmm. Ile tu jeszcze mieszkań zostało? Może jednak, jednak warto przejrzeć tą całą okolicę, niż tam biegać. No ale dla odmiany zrobiłem kilka. E, kilka. Jedno zadanie, tak? Z traderem. <clears throat> No nic, e, myślę, że będę nagrywał po jednym dniu, bo to chyba takie racjonalne, żeby sobie raz obejrzeć w ramach przerwy. E, także dziękuję wam za, za ten odcinek. Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.